Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Lisica, witam was w kolejnym odcinku z SSO. Słuchajcie, dzisiaj plany w ogóle miały być troszkę inne, bo chciałam jechać tam, gdzie jest to Halloween, wiecie, przez ten portal przejechać i pozbierać okruchy duszy, ale znalazłam w ogóle tutaj <laughs> tornado, nie wiem w ogóle, o co chodzi z tym tornadem, ale widziałam, że tam bardzo dużo osób jedzie, teraz w ogóle wszyscy stamtąd jadą, więc ja tam przejadę się zobaczyć i spotkamy się na miejscu, jak już tam dojadę, bo tak naprawdę to ja nie wiem, gdzie to jest. Się pytałam, gdzie to jest, to nikt mi nie powiedział. No cóż, ja tam dojadę jakoś i się spotkamy na miejscu. Słuchajcie, dojechałam właśnie i to w sumie był kawałek od tego miejsca, gdzie się na chwilę pożegnałam z wami. Dojechałam do tego tornada. Tak naprawdę nie wiem, co ja mam tutaj zrobić, ale jest tutaj taki duszek, zagubiona dusza. Proszę znajdź fragmenty mojej duszy, by je połączyć w jedną całość. No. <gasps> O! To jest dobre. Czyli to są te... Czyli co? Jak ja je zbiorę, to coś dostanę od niej? Ciekawe. Moment. Pozbieram, bo to jest w sumie... Tak, oczywiście lama, ja musiałam wjechać w taki wielki płot. Czekajcie, pozbieram jej i zobaczymy, co ona mi da. Może mi da te okruchy właśnie, co mi są potrzebne. Ale nie wiem, 9 na 20. Czekajcie, gdzie to może być jeszcze? Kurde, było pokazane i teraz nie wiem. To jest tyle ludzi. O, one tak sobie leżą. W ogóle mi trochę tutaj ścina przy nich. Ale nieważne. Nie, mi się wydaje, że te okruchy chyba jakby się, nie wiem, tutaj respawnią, czy co? Gdzie... A jak ja mam tam wjechać? Jak ona tu wjechała? <laughs> Na pewno nie tak. Czekajcie, jak oni tu wjeżdżają? No, na pewno. Dawaj! Dobrze. Dobra, zbieramy. Jest 18 na 20, więc jeszcze tutaj ten jeden. I tam jeszcze jednego widzę. Teraz jak spadnę, to się zabiję. O! Nie, cicho. Cicho, żyję. Tak. Jak pozbieramy i coś dostanę tutaj stąd, to jeszcze pojedziemy tak na szybko tam właśnie okruch duszy.
O! Dostałam trzy dusze. To wszystko? A tej postaci już nie ma, znikła mi. No. Dobra, dobra. To teraz tak, ja jeszcze pojadę sobie tam właśnie przez ten portal do tego Halloween i do jednego sklepu, więc zaraz się tam spotkamy jak coś. Dobrze, jestem z powrotem. I teraz tak, ja zapomniałam wczoraj w tej aktualizacji kupić tutaj jeden strój, bo miałam kupić właśnie tą... Jezu, co to było? Jak to się nazywa? Tą mumię taką, wiecie, ten taki strój. Tylko teraz, gdzie to było? O, jest. O, właśnie o to mi chodziło. To miałam kupić w poprzednim odcinku, no ale coś zapomniałam. Czekajcie, czyli tak, kupujemy. <laughs> Szkoda mi, kurczę, tych starcoinsów, no ale dobra, tam. Trochę potracimy, nieważne. Kup, kup i kup. U, ale mało. I tak jeszcze myślałam o jakimś kapelusiku, albo o czarnym, albo właśnie o takim... Nie wiem, co to jest, taki ciemny fiolet? Bo ten biały to nie, ale... Jak ja bym z tym w ogóle wyglądała? Pewnie jakoś głupkowato. A może bym tak zdjęła łaskawie tą maskę? Czekajcie, zdejmę tą maskę i zobaczymy. <laughs> Jezus, jak ja wyglądam bez tej maski. Zobaczymy teraz. O! No! Idealnie. Chociaż nie, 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 moment. A może tą? Kurczę. Wezmę tą. Ten taki ciemny fiolet. Chyba bardziej pasuje. O! No teraz to jest idealnie. Tylko tutaj ta fryzura mi tak troszkę, no tak dziwnie leży. <laughs> Dziwnie się trochę ułożyła. No i jak myślicie, pasuje mi, nie? I ten kotek jeszcze przy okazji jest idealnie. Chociaż to by bardziej pasowało, bo to w sumie jest taki komplet. No nic, ale to taka w połowie czarownica i w połowie mumią, <laughs> więc no dobra. No i to chyba w sumie tyle, co tutaj chciałam dzisiaj zrobić. Miałam w ogóle poza nagraniem poszukać tych okruchów całych, ale no z czasu dzisiaj tak nie było zbytnio, żeby tego szukać.
Także może jak mi się jeszcze uda coś tutaj zdziałać, bo wiem, że te portale najmniejszy to jest 25, trzeba mieć tych okruchów, ale nie wiem, czy to u Dyni było, czy tam u tego ducha, że trzeba mieć 10, to chyba tutaj. To jest w ogóle strach na wróble. No, tutaj trzeba mieć 10 okruchów, więc jak mi się uda zebrać 10 okruchów, to zrobimy kolejny jakiś tam odcinek właśnie z tego Halloween i tam już przez te portale sobie przejedziemy. Tak. Jeju, ale tu jest dużo ludzi i mi tak ścina trochę. No. A w ogóle, jeżeli macie problemy z wejściem na serwer, to tylko i wyłącznie dlatego, że serwery są przeciążone. Przez to, że wiadomo, no Halloween, wczoraj była aktualizacja, dużo osób nie mogło wejść, no bo też dużo osób chciało w ogóle zobaczyć tą aktualizację, więc to wina tylko i wyłącznie przeciążonych serwerów. Także niczym się nie martwcie, jak nie możecie teraz wejść, to spróbujcie wieczorem, ewentualnie jutro sobie jeszcze wejdźcie zobaczyć. No, w sumie najmniej osób to jest zazwyczaj rano, bo wiadomo, wszyscy w szkołach czy tam w pracach, no i wieczorem. Także no, ja kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że chociaż tak troszeczkę wam się podobał. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba Halloween, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Do następnego razu. No i co? No i się trzymaj ta.